Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w sobotnim programie poświęconym filozofii. Dzisiaj dalej będę reagował na wypowiedzi widzów w komentarzach. Być może na jedną tylko wypowiedź. Oto ta wypowiedź. Wypowiedź jest do programu, w którym odpowiadałem na pytanie, czy ludzie zawsze robią to, czego chcą. No i tutaj jest taki komentarz. Różne sytuacje życiowe powodują, że ludzie robią to, czego nie chcą. Przepraszam, właśnie. Dlaczego ludzie robią to, czego nie chcą? Różne sytuacje życiowe powodują, że ludzie robią to, czego nie chcą. Dyskusja na poziomie socjologii i psychologii. Nieprawda, nie zgadzam się, absolutnie się nie zgadzam. Oczywiście, że na poziomie psychologii i socjologii można próbować odpowiadać na to pytanie, dlaczego ludzie robią to, czego nie chcą, ale to jest tylko poruszanie się po pewnej powierzchni, bez wchodzenia w głąb. Głębia jest w filozofii. I teraz jedna taka uwaga. Ja studiowałem w Akademii Teologii Katolickiej na Wydziale Filozofii Chrześcijańskiej i na tym wydziale były dwa kierunki podstawowe, to znaczy kierunek filozofii i kierunek psychologii. Kierunek filozofii dzielił się na metafizykę, teorię poznania, filozofię przyrody, filozofię Boga, historię filozofii i tak dalej. Kierunek psychologii tam na swoje te psychologiczne kierunki. I teraz, czy ktoś mi odpowie na pytanie, dlaczego psychologia była na Wydziale Filozofii Chrześcijańskiej? Dlatego, od razu odpowiadam, że psychologia, prawdziwa psychologia to jest dział filozofii. I zawsze tak było, aż właśnie do drugiej, znaczy do pewnie na TK, znaczy teraz to jest Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego, jest dalej tak samo, nie wiem, może już się Wydział Psychologii wyszedł, pojawił, bo no, psychologia w XX wieku, już w XIX wieku, znaczy zależy na jakich uczelniach, zaczęła się odrywać od filozofii. Szła w kierunku uzyskania niepodległości, prawda? Suwerenności metodologiczno-naukowej. Tylko to był błąd. Bo co to jest psychologia? Psychologia to jest nauka o funkcjonowaniu władz człowieka. Są pewne władze człowieka, które są jakby dostępne empirii, prawda? Znaczy Znaczy, można powiedzieć, że wszystkie są dostępne empirii, ale jeżeli psychologia powstaje i działa w oderwaniu od filozofii, to tak porusza się po omacku. I pamiętam, byłem kiedyś na takim wykładzie jednego z psychologów amerykańskich. Wykład był, co ciekawe, na Uniwersytecie Warszawskim. I ten psycholog wtedy powiedział, dokładnie go nie zacytuję, ale tak mniej więcej. Powiedział, że w Stanach Zjednoczonych jest 20 różnych szkół psychologicznych i każda z tych szkół ma inną koncepcję, inną teorię, inną koncepcję człowieka, którą sobie sama wymyśliła. I te ich doktryny teoretyczne, te ich koncepcje człowieka są często diametralnie różne. Natomiast wyniki psychologów działających w tych szkołach, wyniki pozytywne czy negatywne też, to znaczy pomogli komuś, zaszkodzili komuś, są identyczne. Dlaczego? Dlatego, że ta psychologia, którą my mamy do czynienia, ona opiera się tak naprawdę na empirii, na doświadczeniu. Stąd dobrze, jak korzystamy z pomocy psychologa, jak ten psycholog ma 50, 60 lat, bo ma doświadczenie, prawda? Znaczy spotkał w życiu wiele wypadków, nauczył się wiele różnych rzeczy. Oczywiście tą wiedzę można zbierać i przekazywać z pokolenia na pokolenie, ale problem polega na tym, że to, co najważniejsze, rozgrywa się we władzach, które są władzami duszy i trzeba wiedzieć, intelekt, wola, intelekt, umysł, który dzieli się na intelekt i wolę, intelekt dzieli się na rozum, intelekt spekulatywny, intelekt praktyczny, intelekt kontemplacyjny, wola, niby to jest tylko wola, ale okazuje się, że tam jest duchowa władza pożądliwa, duchowa władza gniewliwa, sama wola jako władza chcenia, liberum arbitrium jako władza wyboru. I trzeba wiedzieć, jak to tam funkcjonuje, żeby wiedzieć, o co chodzi w ogóle i wiedzieć, dlaczego ludzie, i nie tylko ludzie, robią to, czego nie chcą. No, myślę o aniołach i myślę o upadłych aniołach. No i teraz zobaczmy, z tym komentarzem wiąże się inny komentarz, który jest jakimś uzupełnieniem tego komentarza. Ten drugi jest, oj, bardzo obszerny. Pewnie całego nie przeczytam. O czym pan w ogóle mówi? Wola zawsze idzie za poznaniem, bo sama w sobie nie posiada rozeznania. Nigdy przed, nawet wtedy, gdy chce tego, co najwyższe, musi coś o nim wiedzieć, mieć jakieś wyobrażenie na podstawie poznania intuicyjnego lub abstrakcyjnego.
Wola zawsze wybiera jakieś dobro, choćby subiektywne dla siebie i w tym sensie zawsze jest wolna do tego, czego chce. A może tutaj się zatrzymam, zakreślę, bo ta reszta może się przyda. I teraz zobaczmy, wcale tak nie jest, jak pan tutaj pisze. To prawda, że wola nie jest władzą poznawczą, ale po pierwsze, nie można do końca, bo to jest zabieg taki abstrakcyjno-teoretyczny, że odrywamy intelekt od woli. Jest człowiek i to jest intelekt tego człowieka i wola tego człowieka i one działają zawsze jako umysł. Znaczy wszystkie te władze duchowe działają jako umysł, jako jedna władza. I teraz jest taki problem, że tak, intelekt poznaje. Poznaje w oparciu o dane oczywiście pochodzące ze zmysłu. No i teraz jest zasadnicze pytanie, co intelekt poznaje, bo intelekt znaczy zakres tego, co może intelekt poznawać, jest olbrzymi. Trzeba wybrać. No i tu <laughs> mamy już ingerencję woli w proces poznawczy. Prawda, że to wola wybiera, co intelekt ma poznawać, a czego ma nie poznawać. I teraz w umyśle dokonuje się, w intelekcie dokonuje się jakiś proces poznawczy, który może być bardzo skomplikowany. Może też zacząć funkcjonować rozum, który przeprowadza liczne, może przeprowadzać liczne, bardzo liczne rozumowania. I teraz dlaczego intelekt dokonuje coraz bardziej pogłębionego procesu poznawczego, zestawia ze sobą rozumienia, tworzy pojęcia i włącza się w to rozum, który dokonuje rozumowań? Dlaczego jedne ciągnie i ciągnie, inne urywa w pewnym momencie, innych w ogóle nie podejmuje? Bo wola tak chce. Czyli rozum zdobywa pewną prawdę, dokonuje pewnych ocen, które podtyka, mówi, to jest prawda, to jest dobre, to jest złe. Tutaj to w intelekcie spekulatywnym jest cnota wiedzy, cnota mądrości, w intelekcie praktycznym cnota roztropności. Bez woli to wszystko, nic z tego nie będzie. No tylko, że zobaczmy, że wola jakby ukierunkowuje proces poznawczy, I może tak być, że wola nie pyta się intelektu o prawdę, o dobro, tylko wola skłania, wręcz zmusza intelekt czy rozum do tworzenia pewnych konstrukcji, do tworzenia ideologii, do przeprowadzania pewnych rozumowań. Prawda? Mam takie skojarzenie, no może nie jest zbyt dobre, ale jedyne, jakie mi się nasuwa. Pamiętam to z czasów wczesnej młodości, prawda? Młody chłopak poznaje dziewczynę. Ta dziewczyna mu się bardzo podoba, oczarowuje go swoim wyglądem, tym jak mówi, jak chodzi, prawda? I nagle się okazuje, że ten młody chłopak, na przykład młody Stanisław Krajski, zaczyna mówić sobie i myśleć, no ona jest genialna, ona jest wspaniała i wszędzie, we wszystkim, co robi, jest genialna i wspaniała. A później następuje jakiś wstrząs, coś, ona odchodzi, zdradza, przestaje się podobać i nagle ten młody mówi, jak mogłem się w takiej idiotce zakochać i mogłem taką idiotkę uważać za genialną. Odwrotnie też, prawda, że dziewczyna spotyka chłopaka i zaczyna dorabiać do niego teorię, wspaniały, genialny, mądry, szlachetny i tak dalej, a później myśli sobie, jak mogłem takiego kretyna zauroczyć się w takim kretynie. Dlaczego tak? Dlaczego to było możliwe? Dlatego, że rozum, intelekt stał się narzędziem woli i wola go skłaniała, zmuszała do tego, żeby dorabiał teorię, żeby wyszukiwał, żeby pokazywał, że ona jest wspaniała, ona jest wspaniała. I zobaczmy, że na tej zasadzie bardzo genialny byt, jeden z najgenialniejszych bytów, najgenialniejszy po Bogu, archanioł o imieniu Lucyfer, czy imieniu szatan, jak kto woli, nagle kompletnie zgłupiał, prawda? Zbuntował się przeciwko Bogu. Dlaczego? Przecież ten genialny intelekt obcował z Bogiem twarzą w twarz. No ale pycha, która, ja to opisuję w najnowszej książce, która się pojawi gdzieś przed wiosną pewnie już 2025, Żywe trupy i masoneria, jak buduje się na naszych oczach królestwo szatana na ziemi. Szatan jest takim żywym trupem. On swój genialny intelekt uczynił ślepym narzędziem, całkowicie posłusznym swojej woli, to znaczy swojej pysze. No, czyli to nie jest tak, że oddzielimy sobie wolę od rozumu, od intelektu i powiemy, wola nie myśli, intelekt myśli, wola się słucha intelektu. Tak nie jest. I tu jeszcze ten ktoś pisze, chyba pan. To są podstawy filozofii. Wydaje się, że pan reprezentuje jakiś rodzaj intelektualizmu etycznego, który z moralnością nie ma nic wspólnego. No dziękuję bardzo za tą ocenę. No i tutaj pan wychodzi poza filozofię, powołuje się na świętego Pawła. Święty Paweł to wyjaśnia. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. Czyli nie człowiek, a grzech czyni w człowieku to, czego on nie chce. Odpowiedzialność człowieka jest tu taka, że musi on to uznać, że jest niewolnikiem grzechu za każdym razem, gdy go popełnia i musi wtedy prosić Chrystusa o przebaczenie, a tym samym przyznaje, że mieszka w nim grzech, który zniewala całkowicie jego wolę. Nie może być natomiast takie tłumaczenie: zgrzeszyłem, bo się pomyliłem. To jest postawa twierdząca, że nie mam grzechu, tylko grzech mnie oszukuje. I takie właśnie odniosłem wrażenie z pańskiego tłumaczenia. Znaczy przeszedł pan automatycznie z perspektywy filozofii na perspektywę teologii i to, co pan pisze, trąci mi protestantyzmem. I tutaj jakby nie będę się wdawał w dyskursy teologiczne, to w innym programie. Natomiast powiem jedno, że to jest właśnie jakby wyprowadzenie poza racjonalność, bo wola może na przykład pójść za ciałem. To święty Augustyn tak mówi. On podaje taki przykład, co jest efektem grzechu pierworodnego, że jest wóz, koń i woźnica. No i człowiek bez grzechu pierworodnego, powiedzmy, jedzie gdzie chce, prawda? To znaczy kieruje tym koniem i jedzie gdzie chce. Natomiast człowiek z grzechem pierworodnym, osłabiony przez grzech pierworodny, jedzie gdzie chce, aż do takiego momentu, kiedy przyjeżdża na rozstaje i na tych rozstajach jest droga do domu, do żony, do dzieci w lewo i jest droga do knajpy, gdzie jest woda. No i teraz koń skręca do knajpy. I ten człowiek może zrobić dwie rzeczy. Może powiedzieć, ty koń, nie bądź taki bezczelny, i po prostu daje mu batem przez grzbiet i skręca go do domu. Ale może być tak, że koń skręca do knajpy, a ten woźnica mówi sobie, no nie, głupi ten koń, dobra propozycja, dobra, jedziemy do knajpy. Chciałem jechać do domu, ale jedziemy do knajpy. I święty Augustyn mówi, to jest efekt grzechu pierworodnego, to osłabienie człowieka. Ale grzech jest tutaj wynikiem decyzji człowieka. Prawda? I ta decyzja akurat ma niewiele wspólnego z intelektem, prawda? Znaczy, trochę to jest, można powiedzieć, zwierzęce, reaguje na silniejszy bodziec, tylko no, też nie jest to takie proste, bo silniejszy bodziec w perspektywie duchowej, w perspektywie duchowej władzy pożądliwej miłości ciągnie do żony i dzieci, a jakby ciało, bodziec z ciała ciągnie do knajpy. Prawda? I teraz człowiek bez grzechu pierworodnego nigdy by się nie poddał temu bodźcowi płynącemu od ciała, a człowiek, który ma w sobie skutki grzechu pierworodnego, raz się poddaje, raz się nie poddaje. Jeden się poddaje, drugi się nie poddaje, więc wie pan, traktowanie człowieka jako niewolnika grzechu, który to z filozofią ma niewiele wspólnego i z katolicyzmem ma niewiele wspólnego, bo oczywiście, że na przykład w wypadku pychy jest tak właśnie, że na 12 stopniu pychy człowiek umiera na duszy, rządzi nim już tylko pycha, ale tak nie jest od samego początku i ze wszystkim. Prawda? Człowiek podejmuje decyzję i wybiera zło albo wybiera dobro. On wybiera, a nie grzech za niego wybiera i tutaj wyrywanie z kontekstu zdania ze świętego Pawła niczego nie zmienia. Dziękuję bardzo.